Good morning, my out of bed look, but look, it has snowed the whole night. Uh-oh, it is still snowing. Ooh. Oh, Lower Silesia by snow. That's new for me.
Nasza opowieść zaczyna się w Dolnym Śląsku, na zimowej drodze pełnej białego piękna. Drzewa pokryte śniegiem, bezkresne płatki śniegu, świat jak z bajki.
Look, there's the castle. But the weather is crazy. Look.
Wśród tych krajobrazów znalazłam zamek ukryty na wzgórzu w środku lasu.
Woo! This is cool. This is really cool.
Wspięłam się na wieżę, a widok był mistyczny.
My hat, it's like one big ice snow thing. But this view was worth it, guys, look.
Jadąc przez urocze wioski, dotarłam do wodospadu, gdzie natura tańczyła w zimowej ciszy.
Karkonoski Park Narodowy.
Mimo zimna, całe moje ciało wypełniło ciepło.
Kolejny przystanek Toruń.
So I made it to Toruń, and I've been here before this year. So Toruń has this really cute small old town on the other side of the river.
To niezwykle przytulne miasto słynie z pierników, więc nie mogłam oprzeć się, by je kupić. Chwila słodkości i spaceru po tych urokliwych uliczkach przeniosła mnie w przeszłość. Wieczorem wsiadłam do pociągu, który zabrał mnie do miasta, które mnie zaskoczyło, Bydgoszczy. Gdzie most zamienił się w magiczny obraz, świąteczne stragany, światła, śnieg, jak z filmu. Spacerując tam, czułam się jak główna bohaterka w swojej własnej opowieści.
Really cool. Dom Polski. So love all these little lights. It's nice. Romantic.
Te romantyczne uczucia prowadziły mnie na rynek, który wydawał się być miejscem, gdzie wszystkie historie się splatają.
Good morning from Bydgoszcz. It's 7:30. We are on our way to the train station because we are going to one of my absolute favorite places in Poland.
Następnego dnia wyruszyłam pociągiem do Lublina.
I made it to the east of Poland, Lublin.
To miasto inspiracji, miasto artystów. Tutaj zawsze czuję, jakbym cofnęła się w czasie. Spacerując po uliczkach, czuję historię na każdym kroku.
Oh, my favorite blue house. Welcome to my hostel. There's something really magical about Lublin. So I really feel like I'm living like in a book when I'm here.
Lublin jest magiczny, a ja wiem, że będę tu wracać każdego roku, bo to miejsce naprawdę mnie zachwyca.
So this is the church that was standing here. Such a magnificent one. Tomorrow we will go to the next place, a little bit more east.
Kolejny przystanek to perła Polski, Zamość. To moja pierwsza wizyta tutaj zimą.
Last time I was here in summer and I fell in love with this place. Now I'm in winter. It's amazing.
To miejsce jest zachwycające. Kolory miasta w białej zimowej scenerii tworzą coś wyjątkowego.
Very beautiful. Heel mooi. Bardzo pięknie. I love winter.
Spacerowałam po uliczkach, chłonąc magię tego miejsca. To właśnie tutaj, zwalniając i uważnie patrząc, odkryłam prawdziwe piękno życia, sztukę zauważania.
I just love the colors. Poland brings the colors in my life. <laughs>
Podróż kończę w Zakopanem z moimi holendersko-węgierskimi przyjaciółmi, gdzie dzieliliśmy te bogate chwile razem. Śnieżne Tatry, ciepło rozmów, wspomnienia, które pozostaną na długo. A potem Warszawa z moimi ukraińskimi przyjaciółmi, gdzie nasze historie się splatają. Każda chwila z nimi przypomina mi, czym jest życie. Bo życie to podróż, pociąg małych historii, które tworzymy każdego dnia. To od nas zależy, czy uczynimy je magicznymi. Święta przypominają nam, że miłość, przyjaźń i obecność są tym, co naprawdę się liczy. Twórzmy wspomnienia, które rozgrzewają serca. To jest czas, aby się zatrzymać, spojrzeć dookoła i poczuć prawdziwe piękno życia.
<laughs> Oh, I miss. Snowball fight. Uh-oh. Uh-oh. <laughs> Ah! <laughs>